Słuchaj, pierwsza runda tylko tak naprawdę była wyrównana, a następne już e, przeważałeś. E, Jaki był plan wczoraj? Bo wczoraj mi nie chciałeś zdradzić, jaki jest plan.
No co, no plan było po prostu tą pierwszą rundę wyczuć go, zobaczyć, co on potrafi. Wiedzieliśmy, że będzie uciekał. Ja jestem akurat zawodnikiem, który jest bardzo silny. Ciężko się ze mną boksuje w zwarciu. No i on to sam dobrze wiedział pewnie i dlatego uciekał. No i co, no w pierwszej rundzie rozpracowaliśmy go mniej więcej, już wiedziałem co, co bić. Też musiałem trochę ochłonąć, bo no trochę było stresu jednak, zawsze jest ten stres się pojawia przed walką. No i co, przeanalizowaliśmy go, druga, trzecia, no i w sumie tak naprawdę ta ostatnia runda była taka przeważająca. Mówię, już, już naprawdę miękkie nogi miał strasznie, czułem to.
No już w czwartej było już tak całkiem dobrze, a, a w, znaczy w trzeciej, a w czwartej to, to już mi się, wiesz, wydawało, że, że to się może skończyć e, na deskach, nie?
Mogło się skończyć, mówię, gdyby się mnie nie złapał w ostatniej chwili, już nawet le, już połową ciała był nawet, już prawie na deskach. Gdyby gdzieś tam mnie nie złapał tą ręką, pewnie by leżał na twarzy, nie? Na pewno by tak było, jestem pewien, bo tak siadło, że aż poczułem prąd w całej łapie.
Miałeś takie poczucie, że, że jeszcze jedna runda i, i to się...
Ja miałem poczucie, że jeszcze jeden strzał i jest po wszystkim. Nie wiedziałem, że się tak szybko skończy ta runda. Mówię, trzydzieści sekund zabrakło dosłownie.
No dobra, słuchaj, teraz e, co tak naprawdę w planach? Teraz odpoczynek, rozumiem, tak?
Nie, długi.
Ile chciałbyś e, jeszcze walk do końca roku stoczyć i jakie są plany?
Trzy na pewno. Trzy, cztery, jak najwięcej.
Do czego dążysz w tym roku?
Wygrasz wszystkie walki.
Nie, no okej, no ale jakieś takie dalsze cele typu, nie wiem, no jakiś tytuł i tak dalej.
No na jaki tytuł ja zasługuję na razie?
No wiesz, no dla- dlatego pytam.
Nie, najpierw chcę poboksować, złapać to doświadczenie, ja tą zimną głowę przede wszystkim. Nie mogę się lać na pałę, <laughs> ale będzie dobrze wszystko. Co, co walka jest lepiej.
Czyli bierzesz czas teraz po prostu na nabranie, na okrzepę i, i przygotowanie e, na, do tytułu na przykład mistrza Polski za dwa lata.
Może, nie wiem. Bardziej mnie by jarał, nie wiem, młodzieżowy mistrz świata czy coś w tym stylu.
O, ja mu mówię o mistrzu Polski, a on, no to młodzieżowy mistrz świata.
Lepiej to brzmi.
<laughs> Okej, <laughs> no to plany masz szerokie, widzę.
<laughs> Robert się tam śmieje. <laughs>
Dzięki bardzo za rozmowę.
Fajnie by było pójść do szkoły, przynieść pas mistrza świata młodzieżowego.
No właśnie.